Dzisiaj miało być o czym innym, no ale celno-skarbowi zrobili mi robotę i dzięki nim będę miał film. No ale zanim do tego przejdę, to kondolencje dla całej rodziny Pona, dla wszystkich znajomych. Twoja twórczość była piękna. Jest cały czas, bo ona nigdy nie zginie. A kawałek pod tytułem Piernicze to no masakra, 17 lat już ma, jak ten czas ucieka, ale do tej pory mało który kawałek jest lepszy. A i jeszcze jedno, bo tutaj troszkę trwa ta moja dyskusja, więc w 3 minutach mogę się nie zmieścić, więc to będzie w filmach. Całość podepnę link w komentarzu.
Dzień dobry.
Dobry wieczór, rewident Polski Urząd Celno-Skarbowy. Kontrola, co pan przewozi?
A wie pan co, to jest jakiś ten, coś spawalnicze, miesiąc pracuje, ale sprawdzaliście już mnie, bo myślałem, że to jest jakiś wał. Wie pan, na czym transport polega. Myślałem, że to jest, myślałem, że to jest wał, ale to nie jest wał, to są cewki spawalnicze czy coś takiego.
No dobra, jakieś materiały do spawania. Dobra, licencję poproszę pana, prawo jazdy i dowody rejestracyjne.
W niektórych momentach tam, gdzie nie ma gadki, to będę ciął.
Schenker.
Co wy macie, przykaz na polowanie Polaków?
Czemu?
No bo tak zazwyczaj zauważyłem, że Polaków, jak jakieś tam kazachskie blachy widzę, to nie zatrzymujecie tego, nie?
Nie, różnie, no nie, nie ma reguły.
No różnie, no nie mów mi pan, bo ta góra, dowód osobisty, prawko,
Prawko.
bo góra, która tam jest na tej wiejskiej, to tam chyba mało kto Polak.
Znaczy się, wie pan, na wiejskiej akurat musi być Polak, bo nie można zostać.
Nie, nie, no Radzio wie pan co, Radzio na pewno nie jest Polakiem, przecież Radzio ma żonę tą, żonę, jak ta, Radosław Sikorski, ten co już nas parę razy próbował wojnę.
Nawet nie wiem, o kim pan mówi. Aha. Nie wiem, no.
No, wie pan co, ja niestety mam takie hobby i się...
Zasady są takie, że trzeba być Polakiem, żeby być jakimś tam posłem, nie posłem.
Nie, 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 nie jest to w polskiej konstytucji. Chwila.
No, obywatelstwo na pewno trzeba mieć.
Obywatelstwo tak, ale co niektórzy to tam mają po kilka obywatelstw, nie? Tu o to chodzi, tu jest problem w tym, nie?
Subuj i obserwuj, będzie się działo.